Jaśnie panie, przepraszam, że zakłócam spokój, ale do domu wdarła się jakaś osoba. Próbowałem ją powstrzymać, ale nie chciała słuchać.
Kto to taki?
Wybaczy pan, ale nawet nie raczyła się przedstawić.
Jest Mitsubishi.
Czekaj, bo ja to oglądam, nie?
Jak zawsze bez zapowiedzi.
Miałem.
Jak zawsze piękna.
Nawet nie spytasz, czemu przyjechałam?
Pierwszy mój samolot, patrz, co skleiłem.
Ani jak cię znalazłam?
Mhm.
Przecież i tak byś odpowiedziała wymijająco.
Mitsubishi.
Prawda.
Kiedyś mi to przeszkadzało, te twoje tajemnice. Teraz wiem, że jeśli będziesz chciała mi coś powiedzieć, to powiesz. Bez pytania.
Stęskniłam się za tobą, Geralt. Jak cholera. Chodź na zewnątrz. Potrzymamy się za ręce i popatrzymy w niebo.
Teraz Mitsubishi samochody robi.
Jak w piczowatym romansie.
Pierwszy samolot taki miałem. Mitsubishi Zero. Myśliwce Zero. Pierwsze samoloty na świecie robione z tworzywa sztucznego. Japończyki to robią. Strasznie zwrotny samolot.
Bo lekki był, nie?
Tak, taki też sobie kupię, złożę jeszcze raz.
Przywiozłaś ze sobą sporo książek. Pracujesz nad jakimś nowym zaklęciem?
To żadne grymuary, tylko zwykłe czytadła. Imię orchidei, jednoroczny wdowiec.
Mm. Zawsze myślałem, że jesteś zbyt zajęta, żeby zajmować się czymś tak niepraktycznym jak literatura piękna.
Bo byłam zajęta, a teraz nie jestem. Parę tygodni temu wstałam z łóżka i zorientowałam się, że nie wiem, co dalej. Nie mam żadnego planu, celu. I wiesz co? Spodobało mi się to. Wreszcie mogłam przestać myśleć o polityce i skupić się na tym, co jest ważne dla mnie.
Mitsubishi Zero.
Dlatego przyjechałam tutaj.
Podoba ci się w Toussaint?
Hmm, krajobrazy są piękne, a miasteczka urokliwe, bez dwóch zdań.
Ale?
Ale to południowe słońce niezbyt współgra z moją garderobą. Krótko mówiąc, ugotować się można w tej czerni.
A, może powinnaś rozważyć inne zestawy kolorów, na przykład izabelinkowy i groszkowy.
Hm. A perfumy wydestyluję z brukwi i stokrotek.
Co są za kolory? Nie wiem.
Myślę, że po prostu będę się trzymać cienia, a ty będziesz przynosił mi słodzone napoje. W regularnych interwałach.
Też ładne. Patrz, małe modele, sześćdziesiąt, patrz, to są najlepsze modele. Małe modele, tak musi być napisane.
A weź zrób te stealth, samoloty stealth.
Tak musi być napisane, małe modele.
Ameryka, amerykańskie, to takie nie, nie, niewidzialne.
Mieć dom.
F czternaście?
Hmm. Muszę przyznać, że nigdy nie wyobrażałam sobie ciebie w roli
Nie, B, B osiem.
P dwa.
właściciela nieruchomości.
B dwa, no, ten taki bombowiec.
Sam jestem trochę zaskoczony. Nie żałuję.
Ten mi się podoba. B dwa.
Tak mi się podobają te z drugiej wojny.
Wiem. Wtedy przed bitwą z Gonem. Mówiłaś, że chciałabyś wyjechać ze mną na koniec
No te B dwa są trochę nowsze, nie?
Zobacz, jakie eleganckie są.
świata.
Wygląda w ogóle jak, kurwa, jakiś, ja nie wiem.
No i co? Może być?
U, U, U F O normalnie, kurwa.
Ten lepszy, zobacz.
Chociaż czegoś mi tu brakuje.
Jak nasz łoś trochę.
No.
Podpowiem ci. Jest duże, białe, cztery nogi, kategoria taksydermia.
No tak. Jednorożec.
Angielskie firmy.
Se kurwa gadają.
Możesz go tu wziąć.
Czołgi Tygrys.
Wiedziałam, że nie dasz się prosić.
Tych wiedź-, Wiedźminie. O, proszę bardzo.